Hymnu Państwowego Rzeczypospolitej Polskiej. W trakcie grania hymnu proszę Państwa o godne zachowanie.
Poprawki docenione przez wszystkich ponad podziałami. Dzisiaj za żołnierzy radzieckiej przyjdzie nam wielkim, wielkim zrywem Polaków staje właściwie każdy państwo Polskiego Państwa Podziemnego. Tyle lat już po powstaniu nie doczekaliśmy się upamiętnienia wysiłku Armii Krajowej. Do dzisiaj nie ma pomnika, który by oddawał cześć, ale zarazem pełniłby rolę edukacyjną, jaką w państwie pomnicy. Przesłanie na dzień 1 sierpnia 2023 roku podpułkownika Ryszarda Bukowskiego, przewodniczącego Małopolskiej Wojewódzkiej Rady Kombatantów, honorowego prezesa Okręgu Małopolska Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Przesłanie to zastąpione zostało ważną informacją w sprawie pomnika Armii Krajowej w Krakowie jako kulturowej formy pamięci Armii Krajowej, obejmującej również pamięć o Powstaniu Warszawskim. Budowa tego pomnika została w sposób skandaliczny przerwana przez władze Krakowa. Ponadto z trzyosobowego składu społecznego Komitetu Budowy Pomnika AK, pomnika w Krakowie, dwóch, profesor dr habilitowany Stanisław Juchnowicz i dr Piotr Kurek odeszło na wieczną wartę. Którzy opiekują się i organizują uroczystości przy kamieniu węgielnym pomnika poświęconym przez księdza kardynała Stanisława Dziwisa. Kamień ten zawiera akt erekcyjny pomnika i ziemię z pól bitewnych AK, także z terenów wschodniej Rzeczypospolitej. Niewątpliwie kamień węgielny stanowić będzie element planowanego pomnika. Podpisał podpułkownik Ryszard Bukowski, pseudonim PZP. Dziękuję.
Naszej historii. 63 dni chwały, 63 dni walki, nie tylko o wolną Warszawę i uwolnienia jej spod buta niemieckiego okupanta, ale ten niesamowity zryw wywarł ogromny wpływ na to, co działo się później, na to, co działo się w powojennej Polsce. Tak jak wcześniej powstańcy styczniowi, tak jak kiedyś legiony Piłsudskiego czy Orlęta Lwowskie, tak w sierpniu 1944 roku powstańcza Warszawa stanęła do tej nierównej walki i poświęciła swoją wolność, swoje miasto na ołtarzu polskiej niepodległości.
Szanowni Państwo, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy żyje pamięć o powstańcach i Powstaniu Warszawskim. Jestem głęboko przekonany, że w tych dniach i nocach sierpniowych i wrześniowych każdy powstaniec warszawski wiedział doskonale, że oprócz tu i teraz bije się równocześnie o przyszłe pokolenia. Bije się równocześnie o to, że dziś żyjemy w wolnej i niepodległej Polsce. Dziś te pokolenia, dziś my wszyscy zebrani w 79. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, tu na placu Matejki, pod pomnikiem grunwaldzkim, w miejscu, które jest przesiąknięte historią, w miejscu, które widziało już wiele. Głośno wołamy: cześć i chwała bohaterom, cześć i chwała powstańcom warszawskim, dzięki których walce i poświęceniu dziś ten płomień niepodległości, ten płomień wolności, ten płomień miłości do ojczyzny wciąż rozgrzewa nasze serca. I za to właśnie, za to, że dali nam siłę, dali siłę pokoleniom, które walczyło o naszą wolność, jesteśmy im dozgonnie wdzięczni.
Rzeczypospolitej, mieszkańcy Krakowa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Dziś, w 79. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, stajemy do uroczystego apelu pamięci przed grobem nieznanego żołnierza w Krakowie, aby złożyć hołd bohaterskim powstańcom, którzy oddali swe życie w obronie stolicy i ojczyzny. Pochylając głowy w zadumie i skupieniu, oddajemy cześć żołnierzom Armii Krajowej, którzy 1 sierpnia 1944 roku w godzinie W rozkazem Komendy Głównej Armii Krajowej, uzgodnionym z wicepremierem, delegatem rządu Rzeczypospolitej Polskiej na kraj, ruszyli do heroicznego boju o wolność, godność i honor mieszkańców nieujarzmionej Warszawy i wszystkich Polaków. Dziś, w 79. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, wzywam do apelu wszystkich naszych rodaków, dla których niepodległość ojczyzny i oswobodzenie jej stolicy cenniejsza była niż własne życie. Stańcie do apelu!
Przywołuję wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury polskiego państwa podziemnego na terenie stolicy, którzy z odwagą przeciwstawili się niemieckiemu okupantowi. Ciebie wzywam, wicepremierze, delegacie rządu Rzeczypospolitej Polskiej na kraj, Janie Stanisławie Jankowski, pseudonim Sobuś. Do was wołam, dowódcy Powstania Warszawskiego, którzy poprowadziliście żołnierzy w historyczny bój, generałowie Tadeuszu Komorowski-Boże, Tadeuszu Pełczyński-Grzegorzu, Leopoldzie Okulicki-Niedźwiadku i Antoni Chruścielu Monterze. Stańcie do apelu! Wzywam oficerów Komendy Głównej Armii Krajowej oraz dowództwa obszaru i Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej. Wołam powstańców wszystkich obwodów, zgrupowań i oddziałów, którzy w godzinie próby stanęli do walki z przeważającymi siłami niemieckimi. Przywołuję niezłomnych obrońców powstańczych barykad, żołnierzy poległych w krwawych bojach o warszawskie place i ulice. Stańcie do apelu! Przywołuję poległych działaczy tajnej administracji Polskiego Państwa Podziemnego oraz jawnie wykonujących zadania władz cywilnych na wyzwolonych terenach walczącej stolicy. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy Powstańczej Służby Zdrowia, lekarzy, pielęgniarki, sanitariuszki, załogi powstańczych szpitali, punktów opatrunkowych i patroli sanitarnych, księży kapelanów oraz siostry zakonne niosące posługę medyczną i duchową. Wołam duchownych zamordowanych przez niemieckiego okupanta oraz pozostałych księży i zakonników, którzy oddali życie do końca towarzysząc walczącym żołnierzom i mieszkańcom Warszawy. Stańcie do apelu! Przywołuję bohaterskich mieszkańców Warszawy, których heroiczna postawa była wsparciem dla walczących żołnierzy powstania. Wołam zamordowanych, zastrzelonych i spalonych na ulicach Warszawy oraz wypędzonych z domów rodzinnych i zgładzonych w niemieckich obozach koncentracyjnych. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy oddziałów partyzanckich i jednostek wojskowych Armii Krajowej, spieszących ze wszystkich stron w ramach operacji Burza na pomoc walczącej Warszawie. Wzywam żołnierzy batalionu Skała Armii Krajowej, Korpusu Jodła, 27. Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, Okręgu Nowogródzkiego NUW, Okręgu Wileńskiego Wiano oraz 30. Dywizji Piechoty Armii Krajowej z Okręgu Poleskiego Kwatra. Wołam żołnierzy oddziałów Narodowych Sił Zbrojnych oraz członków niepodległościowych organizacji zbrojnych i politycznych, którzy stanęli do walki o wolność.
Wołam żołnierzy, Polaków, wcielonych do oddziałów podporządkowanych sowieckiemu dowództwu, którzy mając w sercach prawdziwie niepodległą Polskę, walczyli razem z powstańcami na przyczółku Czerniakowskim oraz polegli w nurtach Wisły i na przyczółku Żoliborskim. Stańcie do apelu! Was wołam, skoczkowie cichociemni, waleczni dowódcy i żołnierze okrytych chwałą bojową oddziałów powstańczych. Stańcie do apelu! Wzywam bohaterskich lotników Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie 1586. Eskadry Specjalnego Przeznaczenia. Przywołuję lotników brytyjskich, południowoafrykańskich, amerykańskich, sowieckich oraz polskich z pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa, drugiego Pułku Nocnych Bombowców Kraków, trzeciego Pułku Lotnictwa Szturmowego Wojska Polskiego i 16. Armii Lotniczej, poległych na podniebnych szlakach prowadzących nad Warszawę. Stańcie do apelu! Wzywam policjantów II Rzeczypospolitej, walczących na barykadach powstańczych, żołnierzy służb technicznych i pomocniczych, łączności, kwatermistrzostwa, uzbrojenia i produkcji środków walki, saperów, budowniczych barykad i umocnień, strażaków, żołnierzy obrony przeciwlotniczej, bohaterskie łączniczki i łączników harcerskiej poczty polowej, redaktorów, drukarzy i kolporterów prasy powstańczej oraz obsługę radiostacji powstańczej Błyskawica. Stańcie do apelu! Wołam bohaterskich mieszkańców nieujarzmionej stolicy, których heroiczna postawa była wsparciem dla walczących żołnierzy powstania. Wzywam ofiary masowych zbrodni niemieckich, starców, kobiety i dzieci, zamordowanych w rodzinnych domach, na ulicach, placach, w parkach i na podwórkach stołecznych kamienic. Przywołuję warszawiaków wypędzonych z domów rodzinnych i zgładzonych w niemieckich obozach koncentracyjnych. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich oraz cywilnych mieszkańców stolicy, spoczywających we wspólnych mogiłach na największej nekropolii Powstania Warszawskiego. Przywołuję bohaterskich powstańców warszawskich oraz wszystkich żołnierzy Wojska Polskiego, których znane i bezimienne groby rozsiane po całej Polsce i świecie znaczą szlak bojowy o ojczyznę. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich rodaków, którzy przez dziesiątki powojennych lat nie szczędzili wysiłków, by pamięć o powstańczym zrywie nie uległa zatarciu. Upokarzani i represjonowani przez siły zmierzające do wykorzenienia tradycji niepodległościowej, nie wahali się utrwalać ją i przekazywać kolejnym pokoleniom. Stańcie do apelu!
Wołam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Wstańcie do apelu! Do was się zwracam, potomni. Pamiętajcie ofiarę krwi i życia złożoną na ołtarzu ojczyzny przez powstańców i mieszkańców Warszawy, którzy godnie wypełnili swój obowiązek wobec ojczyzny. Niech ich postacie i bohaterskie czyny utrwalone w waszej świadomości i tradycji oręża polskiego będą przykładem wierności żołnierskiej przysiędze w imię Boga, honoru i ojczyzny. Niech pamięć umęczonych i pomordowanych mieszkańców stolicy pozostanie na zawsze w sercach potomnych. Chwała bohaterom! Dla uczczenia 79. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego salwa honorowa.